Witamy serdecznie. Wakacje w pełni, ale historia i wydarzenia nie dają nam odpoczywać. Nie pamiętam, żeby z taką częstotliwością trzeba było komentować wydarzenia z zakresu zamachów na głowy państw. Nie tak dawno komentowaliśmy zamach na premiera Fico w Słowacji, a teraz proszę bardzo, w dniu dzisiejszym w nocy, z soboty na niedzielę, zamach na byłego prezydenta i kandydata na prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Moi drodzy, no cóż powiedzieć, jesteśmy zalewani coraz bardziej szczegółami tego wydarzenia, aczkolwiek jeżeli ktoś się tym interesuje i śledzi tego typu wydarzenia, więc bardzo prosto może sobie porównać to, co się wydarzyło w Słowacji, a to, co się wydarzyło teraz w tej chwili w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli ktoś komentuje i pisze, że ochrona w Stanach tak czy siak nie zadziałała, porównajcie sobie to naprawdę. Tu widzimy wzorowe działanie bezpośredniej ochrony WWT, czyli Wydziału Wsparcia Taktycznego. Widzimy, znaczy widzimy, dowiedzieliśmy się, że działanie zewnętrzne, czyli unieszkodliwienie celu, nastąpiło natychmiast. Oczywiście są takie głosy, nie sądzę, żeby tak było, ale są takie głosy gdzieś w internecie, przede wszystkim w Stanach się pojawiają, że może być to tak zwany zamach pozorowany, żeby podbić sobie słupki. Czy coś takiego może być? Z takimi sytuacjami spotykałem się w Iraku, że były tego typu pozorowane, opłacane jakieś zamachy, żeby uzyskać jakieś cele. Czy tu był taki przypadek? Nie sądzę. O godzinie 17, 17:20 zapraszamy na kanał Zero, gdzie szczegółowo przeanalizujemy wydarzenia. Spróbujemy porozmawiać na ten temat, czy zadziałała dobrze ochrona, czy nie zadziałała, jak zadziałała. Tu tylko podpowiadam, że ktoś się tym interesuje, to mamy troszeczkę odsłoniętą kurtynę wiedzy, jaka jest taktyka Secret Service, jak oni działają, jakie mają procedury. Jeszcze jedno słowo do tego, jeżeli są właśnie tego typu fachowcy i twierdzą, że to nie tak, że tu powinny być samoloty, miny, bomby i tak dalej. Pamiętajcie, fachowcy, że Donald Trump jest byłym prezydentem i kandydatem. Jeżeli oni mają procedury takie, że już na tym etapie są objęci ochroną Secret Service, to nie znaczy, że mają to wszystko. Bezpośrednio miałem udział w ochronie prezydenta Clintona, który był już eksprezydentem, i współpracowałem z taką ochroną, więc to, co się tam wydarzyło, sądzę, że możemy to analizować. Porozmawiamy 17:20, kanał Zero. Zapraszamy, BOR Grupa.